Olku, a ty dzwoniłeś do producenta w sprawie innych kombinezonów?
Jak to mówią, nie grzej rdzenia, kobieto tam. <laughs>
<laughs> Jak to mówią foki.
Dobrze, kochani, dobrze.
Słuchajcie, słuchajcie, na Zigzapie będzie zaraz film o łotrze w znikającym kombinezonie.
Przydałby się taki dla ciebie.
Mały z ciebie psiak.
Mamy ten mega nowy wybór programów. A? Ale pilota takiego samego. Hej, nie powinien być dłuższy, co? Nie wiem, szerszy, czy taki grubszy, co?
Zasadniczo to oferta programowa jest szersza, więc pilot szerszy mógłby być.
Pilot jest normalny, ale ma mnóstwo funkcji. Wiecie ludzie, że można na przykład włączyć opcję opisów, co się ogląda? Wybrać wersję językową.
Co to jest dinosaurus?
Patrzcie, łotr!
Tylko spokojnie, jestem z wami i nie pozwolę, żeby wam włos z futra spadł!
Dzień dobry, jestem sąsiadem z góry. Jedno pytanko. Nie mam sygnałów TV. U państwa wszystko gra?
A dzień dobry.
My mamy cyfrę i wszystko gra.
Takie buty. No cóż, to do widzenia.
Ojej, no trzeba było go ciastkiem poczęstować albo cukru pożyczyć.
Dinosauruszowi.
Albo, jak to mówią, nie grzej rdzenia kobieto. <laughs>
Olek.
No wiem, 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 foki.
No, z sąsiadem trzeba zgodnie żyć.
Przecież to był łotr w kombinezonie sąsiada.
I co?
Cyfrę mają.
Mówiłam ci, żeby zamówić. To wcale nie taka droga impreza.
Mówiłam? Jesteś kobietą?